Witam Cię bardzo serdecznie, Marek Olejniczak, Miasto Szkoleń. Dzisiaj będziemy rozmawiali z Krzysztofem Rdzeniem. Tutaj mam taką gazetkę, to jest mensis kropka p l. Możesz wejść na stronę mensis kropka p l i pobrać sobie za darmo taki miesięcznik w formie elektronicznej. Możesz poprosić o subskrypcję, aby Ci przysłali, tak jak do mnie przysłali całkowicie za darmo pocztą. To jest bardzo fajnie wydane, to jest miesięcznik sprzedawców internetowych. I dzisiaj właśnie będziemy rozmawiali z redaktorem naczelnym. Tutaj Ci pokażę, z redaktorem naczelnym Krzysztofem Rdzeniem tej gazety. Krzysztof jest u nas um, trenerem w mieście szkoleń, prowadzi dla nas szkolenia. Na pewno pamiętasz świetne szkolenie z Google AdWords, ale tak naprawdę Krzysztofa specjalizacją nie jest Google AdWords, ale sklepy internetowe. To jest coś, na czym Krzysiek się dorobił. Może za chwilę Ci o tym opowiem, może Ci zdradzi kilka słów. Krzysztofie, witam Cię. Jesteś? Powiedz.
Jestem, jestem. Witam Cię, Marku, i witam wszystkich słuchaczy. Dzień dobry.
Okej. Krzysztofie, powiedz nam, jakie są Twoje doświadczenia ze sklepem internetowym? Jakie są Twoje doświadczenia z Twoimi klientami? Jak to u Ciebie wygląda?
No to może zacznę od początku, czyli od tego, kiedy zaczynałem, a zaczynałem w dwa tysiące szóstym roku, oczywiście prowadząc własny sklep internetowy. Do tej pory prowadziłem sklepy zarówno swoje, jak i swoich klientów. Do tej pory mam udziały w kilku sklepach internetowych, które dość prężnie działają bądź się rozwijają. Także no, doświadczenie ze sklepami mam bardzo szerokie, zarówno jako właściciel sklepów, zarówno jako osoba, która wdrażała te sklepy, czy też prowadziła marketing sklepów, jak i osoba gdzieś tam współpracująca, zarządzająca czy, czy nadzorująca właśnie różnorodne działania w różnych kanałach marketingowych sklepów, które teraz istnieją, które, w których gdzieś tam udziały mam.
Mhm. No, czyli masz generalnie bardzo bogate doświadczenie, jeżeli tyle czasu już się tym zajmujesz. A teraz powiedz mi, jeżeli oczywiście możesz zdradzić, ile tak naprawdę można zarabiać na tych sklepach internetowych. Może masz taką historię, którą chciałbyś nam opowiedzieć, jak to u Ciebie wyglądało, jak się zmieniło może Twoje życie. Tak dużo marketerów opowiada. Tak, wiesz, szczerze od serca, jakbyś mógł nam powiedzieć, jak to wygląda w przypadku sklepów internetowych. Jeżeli chodzi o produkty informacyjne, to mamy wiele takich przykładów, a jak to wygląda ze sklepami?
No, w moim doświadczeniu wygląda to bardzo dobrze ze sklepami, choć oczywiście też nie mogę powiedzieć, że zawsze każdy sklep internetowy był na sto procent sklepem dochodowym i każdy był niesamowitym sukcesem. No, tak na pewno nie jest, ale zaczynając właśnie w dwa tysiące, na początku dwa tysiące siódmego roku już legalną działalność, oczywiście w dwa tysiące szóstym trwały przygotowania do uruchomienia sklepu, gdy sobie wymarzyłem, że rzucam pracę na etacie i zakładam własny biznes i tak też zrobiłem. Rozpocząłem od pierwszego sklepu. No i ten sklep od razu okazał się sukcesem. Co więcej, myślałem, że będzie to sklep częściowo internetowy, a częściowo stacjonarny. Otworzyłem też sklep stacjonarny przy tym, ale no już po trzech miesiącach wyszło na to, że jednak sklep internetowy przynosi mi niesamowite dochody. Po trzech miesiącach, no będę się chwalił teraz, mogłem kupić sobie już auto klasy średniej, wyższej, naprawdę fajne auto. Po kolejnych kilku miesiącach, bodajże czterech lub pięciu, zacząłem realizować swoje kolejne niesamowite marzenie, którym była budowa domu. Kupiłem działkę na wsi. Po dwóch latach prowadzenia tego sklepu udało się na to marzenie zrealizować, czyli po prostu wybudować wspaniały dom i tutaj zamieszkać sobie na wsi z rodziną. Także w tej chwili, jak spoglądam przez okno tutaj z mojego biura, no to widzę choinki, trochę śniegu, choć zaczyna topnieć, ale jeszcze wczoraj ściągaliśmy synka na sankach, także no mam fajny widok, trochę poza cywilizacją, ale do miasta też nie jest daleko. No więc to jest dla mnie wymarzone miejsce. Nie dla każdego, dla mnie tak. I, i udało mi się to zrealizować. No i nie ukrywam, że staram się realizować kolejne jakieś bardziej może ambitne plany i marzenia. I w zasadzie dzięki działalności, którą prowadzę, czyli dzięki sklepom internetowym, którymi zarządzam, dzięki sklepom, w którym, w których mam jakieś udziały, no te marzenia udaje się realizować, więc trzeba powiedzieć, że, że na sklepie daje się zarobić. Z tym, że oczywiście no, wymaga to pracy, to nie można tak powiedzieć, że ma się sklep i zaczyna się od razu zarabiać, trzeba wiedzieć, jak to robić, jak do tego podejść, trzeba też mieć jakieś przejawy pasji w związku z tym, żeby y, rzeczywiście można było mówić o sukcesie.
Mhm. Super, super, bardzo, bardzo fajnie. Natomiast powiedz mi, jak to jest, bo wszyscy, powiedzmy tacy guru, internetowi celebryci ci mówią, rób produkty informacyjne, rób własne produkty, na tym masz bardzo dużą prowizję, ponieważ jest to produkt cyfrowy, piszesz na przykład e-booka, czy nagrywasz wideo, za dużo cię to nie kosztuje, oprócz, oprócz twojego czasu i sprzedajesz to, masz większą prowizję. No w przypadku sklepów internetowych, gdzie na przykład sprzedajemy kamery, no wiadomo, że za towar najpierw trzeba zapłacić, trzeba go kupić i my sprzedajemy go i mamy zarobki z tej prowizji, z tej różnicy, którą mamy. Powiedz mi, jak Ty do tego podchodzisz? Czy rzeczywiście lepiej jest robić sklepy internetowe, czy lepiej jest robić produkty informacyjne, czy może trzeba to łączyć? Jak Ty do tego podchodzisz?
Okej, no zadałeś bardzo złożone pytanie, ale postaram się odpowiedzieć i zacznę chyba od końca, yy, czyli od tego sklepu z kamerami internetowymi, yy, z, generalnie z kamerami, tak, yy, cyfrowymi.
No, nie zawsze musi być tak, że najpierw inwestujesz w towar, żeby później go sprzedawać. Oczywiście to jest klasyczny model prowadzenia sklepu internetowego, który się sprawdza, ale jeśli nie masz kapitału, istnieje kilka innych możliwości, żeby sobie taki sklep zorganizować, bo próg wejścia w e-commerce cały czas jest no, bardzo niski. Nie oszukujmy się, żeby założyć sklep stacjonarny, trzeba go zatowarować, trzeba kupić wyposażenie tego sklepu i tak dalej, i to są koszty. Zakładając sklep internetowy, te koszty są znacznie niższe, także cały czas próg wejścia w tą działalność biznesową, prowadzenie sklepu internetowego jest naprawdę niski i nie wygląda to do końca tak, jak powiedziałeś, najpierw kupić, mieć niewielką marżę. Niewielkie marże tak, no ale tutaj też skala całego przedsięwzięcia, możliwość dotarcia do ludzi w całej Polsce czy nawet Europie, no jeśli masz większe ambicje, to, to można próbować sprzedawać na innych kontynentach nawet, jak najbardziej rekompensuje te niewielkie marże. Także przede wszystkim skala, duża ilość sprzedaży tutaj to rekompensuje. Aczkolwiek to też nie jest tak, że wszyscy sprzedają na marży jeden czy trzy procent, jak to się no, utarło w internecie, że sklepy internetowe tak działają. Oczywiście tak jest. Te sklepy, które nie mają pomysłu na skuteczny marketing, na odpowiednie wyróżnienie się, mogą walczyć tylko ceną. Natomiast te, które wiedzą, jakie działania marketingowe podejmować, no nie muszą martwić się tym, żeby zaniżać ceny i żeby mieć o kilka groszy niżej niż konkurencja. No to takie sprostowanie było. Zapytałeś, co z produktami informacyjnymi, czy nie jest to lepsze? No ja generalnie jestem zwolennikiem dywersyfikacji, zarówno w marketingu, jak i w kanałach dystrybucji, jak i w prowadzonych biznesach na przykład, bo sam mam kilka różnych biznesów. Z tym, że wszystko gdzieś tam w okolicach e-biznesu, e-commerce się kręci. Natomiast jak najbardziej można sprzedawać produkty informacyjne, można prowadzić własny sklep internetowy, można to nawet powiązać w jakiś sposób, jeśli asortyment sklepu na to pozwala, czyli na przykład edukować swoich klientów częściowo odpłatnie, w związku z zastosowaniem, obsługą, eksploatacją produktów. No na pewno w, w każdym miejscu da się coś takiego wymyślić, taki dodatkowy przychód. W moim przekonaniu opieranie się na samych produktach informacyjnych to jest trudny biznes, trudniejszy niż sklep internetowy, może nie tak angażujący każdego dnia, może nie wymagający aż tyle czasu, bo ten produkt trzeba stworzyć i sprzedać, ale właśnie to sprzedać tutaj jest nie takie proste. Sprzedają najwięksi, sprzedają liderzy, w dużych ilościach sprzedają ci, którzy mają już wielkie listy adresowe, którzy docierają już do, do szerokiego grona zainteresowanych, ci, którzy mają już jakąś markę. No, z pewnością widzimy, tak? Na, na palcach jednej ręki można w Polsce policzyć tych e-marketerów, którzy mają taki potencjał dotarcia, zaufanie wśród swoich czytelników, czy też już klientów i oni rzeczywiście są w stanie sprzedać coś na dużą skalę i sprzedać to na przykład kilka razy, bo to też nie jest biznes na tyle stabilny, żeby sprzedawać to nieustannie przez pięć lat na przykład. No, nie wydaje mi się, żeby można było coś takiego robić. Zresztą Zobaczymy, no jak, jak to tutaj będzie wychodziło tym, którzy dopiero powiedzmy od roku czy od dwóch dynamicznie się rozwijają. Oczywiście trzymam za nich kciuki, bo w większości to są moi znajomi, ale obawiam się, że biznes oparty wyłącznie na produktach informacyjnych nie jest biznesem takim stabilnym i rozwojowym.
Mhm. Czyli uważasz, że na sklepach internetowych jest łatwiej zarobić takiej osobie, która zaczyna? Dobrze zrozumiałem? To jest Twoja opinia? Jak myślisz?
<laughs> Wiesz co, nic nie jest łatwe. Generalnie zarobić nie jest bardzo łatwo, tak? I tutaj, i tutaj musisz poświęcić czas. Do jednego i do drugiego musisz przejawiać jakąś pasję. Generalnie w moim odczuciu i w moim doświadczeniu to właśnie pasja jest podstawą do prowadzenia dochodowego biznesu, bo gdy działasz z pasją, to możesz pracować całymi dniami, możesz, cieszysz się na kontakt z każdym klientem, obsługujesz ich należycie i tak dalej. W momencie, gdy myślisz, zrobię sobie sklep internetowy, będę sprzedawał kamery po to, żeby nasprzedawać tego dużo i przemielić setki klientów miesięcznie, no to prawdopodobnie ten biznes Ci nie wypali. Ja zawsze mówię o tym, że trzeba zacząć od pasji i nie jest to tylko taka jakaś ideologia śmieszna, choć tak może to brzmieć, bo naprawdę u mnie już to wiele razy się sprawdziło i zawsze, gdy klient do mnie przychodzi i nie ma pomysłu, to mówię mu, żeby wyszedł od pasji, żeby mi powiedział, co go interesuje, czy ma jakieś hobby, czym się pasjonuje i od tego zaczynamy wychodzić i drążyć, w jaki biznes, w jaki sklep internetowy, w jaką niszę jest w stanie wejść i działać tam z sukcesami właśnie dzięki temu, że swój biznes będzie opierał na swojej pasji. Także to, to była odpowiedź, no trochę omijająca, nie powiedziałem, co jest lepsze. Powiedziałem, rób to, co Cię bardziej pasjonuje, to, co wydaje Ci się, że jesteś w stanie robić nieustannie, nie przez miesiąc czy dwa, ale przez kilka lat na przykład. No i oczywiście to, co jesteś w stanie też rozwijać, bo dojść do pewnego poziomu w sklepie internetowym zysku rzędu trzy czy pięć tysięcy złotych jest bardzo prosto i do tego dochodzi każdy. Kwestia tego, żeby to później rozwinąć.
Mhm. Dobra, super. Słuchajcie, przyciśniemy trochę Krzysztofa, żeby rozwinął ten temat i powiedział może trochę więcej. dwudziestego piątego stycznia, to jest środa o godzinie dwudziestej, ponieważ po ciężkich negocjacjach, co prawda, ale udało mi się namówić Krzysztofa, aby zrobił dla nas w Mieście Szkoleń darmowe szkolenie. dwudziestego piątego stycznia, to jest środa o godzinie dwudziestej. Krzysztofie, powiedz, co zdradzisz nam na tym szkoleniu.
Co będzie na tym darmowym szkoleniu? Przede wszystkim będę chciał pokazać kilka case'ów, czyli takich przykładów moich doświadczeń i doświadczeń moich klientów. To jakie sklepy prowadziłem, jak te sklepy się rozwijały w perspektywie czasu, co się z nimi stało, że już ich nie prowadzę, bo kilku sklepów już nie prowadzę. Ale to nie tak, że one przestały zarabiać, po prostu miałem lepsze możliwości, tak myślę, na tamten czas i, i z nich skorzystałem. Także na pewno pokażę fajne case'y, bo tutaj mam szerokie doświadczenie, jak już pozwoliłem sobie powiedzieć. Powiem, jak działa sklep internetowy. Powiem też o modelach prowadzenia sklepu internetowego, o modelu klasycznym, czyli o tym, o którym wspomniał marek, czyli znajdujemy dostawców, kupujemy od nich towar, ten towar u siebie magazynujemy, następnie szukamy klientów i sprzedajemy ten towar. I oczywiście taki model klasyczny na pewnym etapie rozwoju sklepu internetowego jest nieunikniony. No jest tak naprawdę najlepszym modelem, ale dla osoby, która dopiero wchodzi w e-commerce, nie jest to łatwe, no ponieważ najczęściej taka osoba wchodzi bez wielkiego kapitału i naprawdę ten niewielki kapitał, który ma, rzędu kilku czy kilkunastu tysięcy złotych, można zagospodarować znacznie lepiej, niż wydając go jedynie na towar. Towar to jest rzecz, którą można zakupić, gdy pojawiają się klienci i o tym mówię nie tylko ja. No oczywiście są tutaj też pewne kontrowersje dotyczące tego, ale tak zwany model logistyczny dropshippingu chociażby umożliwia bezproblemowe wejście w e-commerce bez kapitału na zatowarowanie się. O tym powiem na tym szkoleniu. I to jest właśnie model wirtualny, tak można powiedzieć, że sklep jest taką wirtualną platformą sprzedażową, na której po prostu, którą po prostu zarządzamy, nie mamy fizycznego kontaktu z towarem. Powiem też o tym, ile czasu mniej więcej i środków również mniej więcej potrzebujesz na rozwój takiego sklepu. Czyli no, czy to wystar- czy wystarczy Ci dziesięć złotych miesięcznie na przykład na utrzymanie sklepu w modelu SaaS, to jest sklep na przykład abonamentowy i niczego więcej nie potrzebujesz, czy jednak te koszty będą nieco większe. No tutaj postaram się to rozpisać, bo to też nie jest jednoznaczna odpowiedź. Można przynajmniej trzy czy cztery takie podstawowe rozwiązania wyróżnić dotyczące tego, ile powinieneś inwestować na etapie rozwoju i to również zależy od tego, na ile możesz sobie pozwolić. Nie jest tak, że, że nie mając kwoty rzędu pięciu tysięcy złotych miesięcznie nie możesz założyć sklepu internetowego. Możesz założyć sklep i jest to również wykonalne, choć oczywiście ten proces, cały rozwój tego sklepu no, będzie na pewno trwał nieco dłużej. Wskażę wszystkie moim zdaniem elementy sukcesu w e-commerce. Tych elementów jest masa. To jest również marketing, a o marketingu klienci Miasta Szkoleń wiedzą już dużo, no bo uczyli się od świetnych osób. Natomiast ja powiem o tych elementach, które moim zdaniem, w moim przekonaniu przekładają się na sukces w e-commerce. Jest ich, jest ich bardzo dużo, one również będą rozwijane w ramach kolejnych szkoleń. Natomiast na tą chwilę no, po prostu zasygnalizuję, na co już trzeba zwracać uwagę. No i powiem też, od czego zacząć. Generalnie myślenie o sklepie, planowanie sklepu internetowego. To będzie temat, który również będzie rozwijany na kolejnych szkoleniach. Natomiast tutaj no powiem o tym fundamencie, o tej podstawie, która jest niezmiernie ważna do tego, żeby w ogóle sprawdzić się, czy chcemy prowadzić sklep internetowy, czy to jest biznes dla nas, czy jesteśmy w stanie wytrwać w tym biznesie na dobre i na złe, <laughs> że tak powiem.
No dobra, dobra, słuchaj, no same praktyczne rzeczy, super, bardzo, bardzo mi się to podoba. Myślę, że Ty, drogi słuchaczu, też jesteś zaciekawiony tym, co powie Krzysztof. Przetestujesz, czy to jest biznes dla Ciebie, czy nie, bo wiadomo, że z tym jest zawsze duży problem. Tak więc dwudziestego piątego stycznia, środa o godzinie dwudziestej musisz być wraz z nami na tym specjalnym szkoleniu. Jeżeli chcesz z nami być, podaj poniżej swój adres e-mail oraz imię. Wyślemy do Ciebie zaproszenie na to szkolenie. A póki co żegnamy się z Krzysztofem i widzimy się dwudziestego piątego stycznia na tym specjalnym, darmowym szkoleniu w ramach Miasta Szkoleń. Oczywiście w, w Mieście Szkoleń dbamy o to, aby te szkolenia były na jak najwyższym poziomie. Jeżeli już kiedykolwiek byłeś u nas na jakimś szkoleniu, to wiesz, w jaki sposób to wygląda. Dlatego właśnie współpracujemy zawsze z najlepszymi trenerami. Wydaje mi się, że Krzysztof jest jedną z najbardziej kompetentnych osób na rynku, jeżeli chodzi o sklepy internetowe i właśnie w środę dwudziestego piątego stycznia o godzinie dwudziestej nam to udowodni. Dzięki bardzo, Krzysztofie, za rozmowę. Było bardzo miło.
Dziękuję również, Marku, i również wszystkich serdecznie zapraszam w środę na godzinę dwudziestą, to będzie dwudziestego piątego stycznia.
Mhm. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.